Siema tu Marcel! Siema tu Marcel! Dzisiaj jadę na pustynię. Będę szukał dinozaurów Goo Jit Zu Jurassic World. Ale nie będę sam, będzie razem ze mną moja ekipa! To co, ruszamy?
Tak! Chodźmy!
A few moments later.
Okej, już jesteśmy na pustyni i teraz idziemy szukać dinozaurów.
Tak!
Ej, no co wy dziewczyny? Szybko, szybko!
Już idziemy, idziemy!
Lenka, na pewno tu jest ten dinozaur.
No tak pokazuje mi nawigacja, że w tym miejscu.
Marcel, musisz kopać ten głębiej.
Wszystko mi się zasypuje. Musimy ręcami.
O, coś jest!
Coś jest!
Jest! O, uwaga, poczekajcie, mam to. A!
Jest! Ale super!
To jest Goo Jit Zu Gigantozaur. Otwieramy.
No.
Okej.
Okej.
Jest! O, jeszcze.
On jest taki miękki.
Ale super! Gniotek.
No.
Tak!
Ra.
Ale on jest super! No.
Mogę?
Mega!
Zobaczcie, te dinozaury są super. Można je rozciągać.
Wow! Daj na chwilę dam.
Wow. Wow. Wow.
Zobaczcie, co one mają w środku. Takie super kuleczki są mega wytrzymałe.
Tu jest mięciutki, a scenka jest twarda, bo może coś przegryźć.
Lenka, Lenka, na pewno jest tutaj ten dinozaur? Mm. O, o. Sorki, źle ci powiedziałam. Jednak trzeba iść tam.
Oh no!
No ale Lena!
Lena, ile jeszcze zostało dinozaurów do znalezienia?
Mm, jeszcze cztery.
Okej, to ruszamy, bo już się ściemnia. Nie chcę spędzić nocy na pustyni.
Racja, racja. Dobra, idziemy.
O, zobaczcie, tu jest X. Tutaj kopiemy.
Okej, okej.
Okej, dobra.
Hmm, wcześniej nie było X-a.
Mam coś! Tak jest!
Jej!
Plastik, plastik!
Jest.
Jest!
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 Prowadził nas w błąd.
To bru! Otwieramy.
Ale super! Woohoo!
Uuu, zobaczcie, jak tutaj jest piękna woda w środku. Wow.
Ra.
Super.
Zobaczcie, to wygląda jak galaksji.
Zobaczcie, jak można się świetnie bawić. Wow.
Haha, ale super, ale wielka noga. Blue jest super, bardzo lubię ją. Ra.
Lenka, okej, gdzie teraz idziemy?
Już sprawdzam. O nie, padła bateria. Chyba będziemy musieli szukać X-ów.
No to niezła przygoda, musimy się rozdzielić.
Hmm, nic tu nie ma.
Tutaj też nic nie widzę!
Ja też tutaj nic nie widzę.
Ja też tu nic nie widzę. O! Zobaczcie, ja mam! Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie!
Ciekawe teraz, co tam będzie.
No, ja znalazłem, wy kopiecie.
Ej, pomóż nam!
Dobra, dobra, już się biorę. O, coś jest chyba.
Jest!
Zobaczcie. Jest!
Wow, to Pyroraptor!
Ale ma świetne kolory.
Zobaczcie, jaki on jest fajny.
Ej, ale mega. Wow!
Yeah, boy!
Ale super! Zobaczcie, on się różni od tamtych. Jest taki, o, taki bardzo rozciągliwy.
Ej, i zobaczcie, to są te pióra.
Wow!
O, ten jest inny, on się tak bardzo fajnie ugniata.
Wow!
Okej, idziemy dalej, bo naprawdę zaraz będzie ciemno.
Racja, racja!
A few moments later.
O, patrzcie, znalazłem! Ale super! Wow!
Dobra, bierzemy się za kopanie.
Tak!
Dawaj, Bartek, będzie szybciej z tą łopatką.
O!
O, coś jest! Jest!
A!
Wow!
Yeah!
Ale super!
Masz, Marcel.
To T-Rex!
Ale super, otwieramy!
Ja!
O, on ma w środku kulki Orbeez!
No. On jest jeszcze.
This is good! Mega!
To są trzy inne.
Super, tak!
O, olwuny!
No on ma takie o. On ma takie o.
Blue miał w środku wodę, ten ma kulki, or kulki Orbeez, Gigantozaur miał takie kuleczki, a on jest taki po prostu do ugniatania.
A ten ma jakiegoś slajma.
Ciekawe, jaki będzie miał piąty.
Tak! Idziemy go szukać!
Chodźcie.
Okej.
Okej.
Uuu!
Nigdzie nic nie widzę, ale chyba ten piąty musi być bardzo dobrze schowany.
Ej, a może tam, na wielkiej górze?
Ale
Chodźcie, idziemy na górę!
te dziewczyny to niezłe ciamajdy.
Idziemy!
Wow, ale góra!
Wow, ale góra!
Mam nadzieję, że ten dinozaur będzie tego wart.
Ja też mam taką nadzieję.
O, już się zmęczyłam. Gdzie jest ten X? Dobra, idę dalej.
Wow, ale widoki. Tam jest X! Chodźcie!
Wow!
Jest! Super! Opłacało się chodzić na tą górę.
No, dobra, to kopę, odsuńcie się.
No. Dobra.
Nie wiem, ale ten X to chyba jakaś pod, podpucha.
Jest!
No jest coś.
Jest!
Poczekaj, odkopę jeszcze trochę.
No. Dobra, ja, ja to wyciągnę.
O, jest. Jest coś.
Ej!
Ja!
Wow! Ale super! To T-Rex Super Sized!
Zobaczcie, on tu ma kości.
Super! Ja!
Ej, o!
Ale super!
Ej, te kości zleciały na jedną stronę.
Tak! Zobaczcie, on jest taki mega rozciągliwy!
I ma w środku kości.
Tak! Jest super! Wow!
Yeah!
Yeah, boy! This is good!
Wow! Co?
Ale ma bardzo twarde, to jest wytrzymałe.
No. Wow, on jest super!
Goo Jit Zu, dinozaury z Jurassic World są mega fajne!
Super! O Jezu! A ja spadłam tu! Bo ja się za mocno rozpędziłam! Wow! Udało się! Wow!
To jest koniec tego filmiku. Jak się wam podobało, dajcie łapki do góry i subskrybujcie.
Tak!
A my idziemy się dalej bawić Goo Jit Zu.
Pa!